Bo jakby praca jakby artystyczna, zawodowa polega w dużym stopniu jednak na systematyczności i na tej determinacji, codzienności, ćwiczenia i pracy. Jakby faktycznie nasz zawód wymaga od nas jakby tej, tej determinacji i systematyczności.
Wydaje mi się, że bardzo istotne jest to, że w takiej luźnej atmosferze wakacyjnej, gdzie dzieci nie są obciążone dodatkowymi zajęciami, można śmiało popracować nad instrumentem, nad grą, nad utworami i to na pewno wpływa bardzo na rozwój, bo jest to długi okres czasu, dwa miesiące to jest, to jest takiej zupełnej przerwy bez lekcji. Jest to długi czas, kiedy można troszeczkę popracować w innej atmosferze. Na pewno najważniejsze na warsztatach jest to, że mamy bardzo mało czasu na pracę, bo to jest okres kilku dni i w tym czasie codziennie mamy lekcje, co jest pierwszą taką różnicą, bo w ciągu roku mamy dwie lekcje w ciągu tygodnia, one są przedzielone kilkoma dniami przerwy i to tu na warsztatach wymaga niesamowitej takiej szybkiej pracy i szybkiej reakcji ze strony i ucznia, i ze strony nauczyciela. Nie ma tego czasu na zastanowienie się, na długofalowe planowanie, tylko musi być szybka akcja.
Celem tortur jest oczywiście praca z młodymi uczniami w celu rozwinięcia ich umiejętności. Czasami zdarza, zdarzają się takie przypadki, że trzeba dokonywać pewnych korekt lub pracować nad konkretnymi elementami warsztatu, z którymi uczniowie przyjeżdżają. Niektórzy uczniowie przyjeżdżają ze specjalnymi potrzebami, przychodzą i proszą o pracę nad konkretnymi elementami gry, z którymi sobie nie radzą. I my jesteśmy tu po to, żeby spełniać ich oczekiwania. Bardzo ważne też podczas tortur jest integracja uczniów ze sobą. Uczniowie nawiązują tu przyjaźnie, które trwają często latami i też pasja, która ich łączy, wciąż rozwija i utwierdza w sensowności wyboru drogi muzyka. Także myślę, że to jest bardzo, bardzo istotne podczas warsztatów.
Dzień dobry, witam serdecznie, drodzy Państwo, na koncercie finałowym piątych letnich tortur muzycznych w Wadowicach.